Włochy, trzecia gospodarka Unii Europejskiej, kraj słynący z niezrównanych zabytków, dzieł sztuki, fantastycznej kuchni, wina, piłki nożnej i z niespecjalnie stabilnego systemu politycznego, który właśnie teraz przeżywa kolejny trudny moment. Mario Draghi, człowiek, w którym wielu pokładało nadzieję, że uda mu się zreformować Włochy, złożył rezygnację. Na Półwyspie Apenińskim odbędą się nowe wybory. Dlaczego rząd upadł? Kto stworzy nowy i co to oznacza dla Europy? Zapraszam na materiał. Partnerem programu Polityka Zagraniczna jest XTB, polski broker o globalnym zasięgu, w ofercie którego znajdziecie ponad 5400 różnych instrumentów finansowych. W XTB inwestowanie w prawdziwe akcje spółek z całego świata oraz fundusze ETF do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie odbywa się bez prowizji. Rejestrując się do XTB za pomocą linku w opisie, wspierasz rozwój kanału. Washington Post rozpoczyna artykuł opisujący wydarzenia z Włoch informacją, że właśnie upadł 69. rząd w ciągu 77 lat od zakończenia II wojny światowej. I choć, jak słusznie zauważają autorzy, dla obserwatorów z zewnątrz może brzmieć to śmiesznie, to dla Włochów, szczególnie teraz, gdy okoliczności międzynarodowe i gospodarcze nie są zbyt wesołe, upadek rządu nie jest powodem do śmiechu. Myślę, że na początku warto zauważyć, jak niesłychanie przychylne wobec Mario Draghiego są światowe media, które portretują go jako męża stanu. Financial Times pisze niemal poetycko. Ku przerażeniu sojuszników Włoch z NATO i Unii Europejskiej, dla których słowa i działania Draghiego miały większy autorytet niż niemal wszystkich włoskich premierów po 1945 roku, jego koniec nadszedł zdecydowanie za wcześnie. Tekst ten jest tak nieprawdopodobnie egzaltowany, jak na zwykle bardziej technokratyczny Financial Times, że nie mogę się powstrzymać. Jeszcze fragmencik. W starożytności senatorowie rzymscy błagali Cyncynata, aby wycofał się z emerytury i ocalił republikę. Jego misja została zakończona. Wrócił na swoją farmę, stając się czczonym symbolem bezinteresownej cnoty w kolejnych stuleciach. Podobnie jak Cyncynat, Mario Draghi został wezwany do bycia zbawicielem Włoch w momencie zagrożenia narodowego podczas pandemii prawie 18 miesięcy temu. Cytowany wcześniej Washington Post, rząd Draghiego był najbardziej kompetentnym i obiecującym rządem Włoch od wielu lat. Atlantic Council. Draghi jest postrzegany przez wielu, zarówno we Włoszech, jak i szerzej w strefie euro, jako jednocząca i silna postać z finansowym, politycznym i ekonomicznym know-how, zdolna do unikania katastrof gospodarczych. I takich cytatów z mediów europejskich, również francuskich czy niemieckich, mógłbym podawać mnóstwo. Waszą uwagę na ten ton komentarzy zwracam nie bez powodu. Przyda nam się to w dalszej części materiału, ale skoro Draghi jest tak idealnym kandydatem na premiera Włoch, to dlaczego przestaje nim być?
Sprawa rzeczywiście jest zagadkowa, bo kontynuacji premierostwa Draghiego życzyła sobie nie tylko prasa międzynarodowa, ale też większość Włochów. Problem w tym, że Draghi był szefem rządu koalicyjnego powołanego w kryzysowym trybie, rządu jedności narodowej i nie miał kontroli nad środowiskami politycznymi, które tworzyły jego własny gabinet. I tak z biegiem czasu i wraz z narastaniem kryzysu gospodarczego ruch Pięciu Gwiazd coraz mocniej dystansował się od polityki premiera, żądając większego wsparcia finansowego dla Włochów. 3 tygodnie temu Giuseppe Conte po spotkaniu z premierem twierdził, że jego ugrupowanie chce być dalej współodpowiedzialnym za rządy, ale dochody obywateli nie mogą być kwestionowane. Zresztą sam ruch Pięciu Gwiazd również spotkał rozłam ze względu na podejście do wojny na Ukrainie. Minister spraw zagranicznych Luigi Di Maio opuścił ugrupowanie wraz z 60 posłami. I może to jest odpowiedni moment, by przytoczyć Wam fragment pracy profesora Siekluckiego z Uniwersytetu Jagiellońskiego o włoskim systemie politycznym. System ten cechuje wyraźny brak stabilizacji politycznej. Obok stosunkowo dużej liczby ugrupowań politycznych, charakterystyczne dla Włoch są również zmiany organizacyjne w partiach politycznych, takie jak rozłamy, scalania lub tworzenie nowych ugrupowań. Tworzenie synkretycznych i często nietrwałych koalicji, zarówno wyborczych, jak i rządowych, oraz wspomniane przekształcenia w strukturze rywalizacji politycznej. Stąd niekiedy podnosi się, że w odniesieniu do tego systemu partyjnego lepiej posługiwać się ogólnymi określeniami, jak na przykład chadecy czy socjaliści, niż nazwami partii lub koalicji, te bowiem zmieniają swoje szyldy. No dobrze, ale wracając do przyczyn upadku rządu, Draghi, widząc, że traci kontrolę nad koalicją, na której zbudowany był rząd, postanowił powiedzieć: sprawdzam. W parlamencie przeprowadzono głosowanie nad wotum zaufania, a to zostało zignorowane przez trzech partnerów koalicyjnych. Premier, widząc, że nie ma kontroli nad procesem politycznym, podał się do dymisji. Nie po raz pierwszy, ale tym razem prezydent Mattarella ją przyjął. Warto jednak podkreślić, że przyczyną upadku rządu nie był brak zaufania do premiera, a raczej brak wzajemnego zaufania między koalicjantami. Partie prawicowe na czele z Salvinim i Berlusconim apelowały o stworzenie nowego gabinetu nadal z Draghim na czele, ale już bez ruchu Pięciu Gwiazd. Obawiam się jednak, że zbyt mocne wejście w szczegóły związane z partiami i liderami może tylko zaciemnić obraz. Pozwólcie na nieco bardziej uogólnione spojrzenie na sprawę, które mam nadzieję da inną perspektywę na znaczenie tego, co dzieje się we Włoszech dla kontynentu. Lista 9 żądań, z jakimi do premiera Draghiego udał się lider ruchu Pięciu Gwiazd, może zostać opisana skrótowo hasłem mniej zaciskania pasa. Płaca minimalna, programy socjalne, programy osłonowe w związku z inflacją. Teraz na to musimy nałożyć fakt, że Włochy są drugą najbardziej zadłużoną gospodarką w Unii Europejskiej w stosunku do PKB. Jeszcze niedawno można było spotkać się z opinią, że to tykająca bomba zdolna do rozsadzenia strefy euro.
Olbrzymie kłopoty spowodowały problemy Grecji, a Włochy to przecież inny kaliber. I tu na scenę wchodzi Draghi, który przez lata stał na czele Europejskiego Banku Centralnego. Utożsamiany był i nadal jest z rozsądną polityką finansową i z nadzieją na to, że włoskie państwo uda się zreformować, bo problemy włoskiej gospodarki są systemowe. Dramatyczny ton komentarzy międzynarodowych wynika m.in. z tego, że premier był dla nich gwarancją tego, że zadłużenie nie wymknie się spod kontroli, a to, że rząd rozsadziły w dużej mierze żądania wydawania więcej, nie jest dla reszty, przede wszystkim strefy euro, dobrym znakiem. Europejski Bank Centralny będzie zaostrzał politykę monetarną, co dla państw bardziej zadłużonych jest większym problemem. Międzynarodowy Fundusz Walutowy prognozuje możliwe problemy z zaopatrzeniem włoskiej gospodarki w gaz i na dodatek państwo wkracza w kryzys polityczny. W naprawdę kiepskim momencie, z jeszcze jednego ważnego powodu. Wróćmy do cytowanego wcześniej artykułu Financial Times. Każdemu nowemu rządowi może być trudniej wdrożyć środki niezbędne do zapewnienia, że fundusze Unii Europejskiej na naprawę po pandemii będą nadal napływać do Włoch. Draghi powiedział w środę, że Włochy muszą spełnić 55 celów reform gospodarczych i administracyjnych do końca tego roku, aby otrzymać w całości kolejną transzę z Unii Europejskiej o wartości 19 miliardów euro. Krajowy Plan Odbudowy. Jeśli ster rządów we Włoszech przejmą środowiska niechętne wdrażaniu reform, niechętne prowadzeniu polityki odpowiedzialnej fiskalnie, jak powiedziałyby państwa północy Unii, pieniądze mogą stanąć pod znakiem zapytania. Komisja mówi otwarcie, nowy rząd nie ma co liczyć na renegocjacje warunków. Włochy są największym netto beneficjentem tego funduszu na kontynencie. Obraz byłby niepełny bez jeszcze jednego kontekstu, czyli bez wojny na Ukrainie. Jak wspomniałem przed chwilą, różna optyka na to, jak Włochy powinny zachować się wobec wojny, spowodowały wyjście 60 posłów z ruchu Pięciu Gwiazd, ale to nie najgłośniejsza ostatnio kwestia. Znacznie większe wrażenie robią ustalenia gazety La Stampa, zdaniem której pod koniec maja doszło do spotkania urzędnika rosyjskiej ambasady z jednym z doradców Matteo Salviniego. Podczas spotkania miały padać pytania, czy Liga Salviniego ma zamiar wycofać się z rządu. Tekst nakręca więc narrację o tym, że do upadku rządu Draghiego mogła przyczynić się Moskwa. I choć oczywiście bardzo trudno wyrokować na podstawie tego tekstu, to kto jak kto, ale akurat Matteo Salvini solidnie zapracował na wizerunek człowieka spolegliwego Moskwie. Do najważniejszych pytań należy teraz oczywiście, kto sformułuje nowy rząd. O tym mówić trzeba z istotnym zastrzeżeniem. Wybory odbędą się pod koniec września, jest więc jeszcze sporo czasu, a kampania wyborcza dopiero przed nami. Ponadto nikt nie może zagwarantować, że nie dojdzie do kolejnych partyjnych rozłamów, przetasowań, kłótni między dziś hipotetycznymi koalicjantami, ale biorąc to wszystko pod uwagę, dziś najbardziej prawdopodobnym scenariuszem jest rząd o prawicowym charakterze, współtworzony przez włoskich braci, Naprzód Italio i przez Ligę. Rośnie prawdopodobieństwo, że na czele rządu po raz pierwszy w historii stanie kobieta, Giorgia Meloni, ponieważ prawicowe partie uzgodniły, że premiera wskaże ta, która zdobędzie największe poparcie. Co może to oznaczać? Odkładając na bok skutki dla słonecznej Italii, efektem przetasowań we Włoszech może być powrót bardzo ostrych tarć na linii północ-południe w ramach Unii Europejskiej.
Zresztą to już można było zaobserwować w odpowiedzi na propozycję Komisji dotyczącej działań kryzysowych na rynku gazu. Warto z wielką uwagą śledzić, jak będą wyglądały relacje nowego rządu z Komisją Europejską. Meloni publicznie mówiła już o tym, że jej zdaniem środki unijne nie są przeznaczone na te strefy, które wzmacniałyby konkurencyjność włoskiej gospodarki. Przed instytucjami unijnymi stanie wielki dylemat. Z jednej strony włoski rząd prawdopodobnie będą tworzyć środowiska nazywane całym zestawem nacechowanych określeń od skrajnej prawicy przez populistów aż po neofaszystów, jak pisze Politico. Środowiska nieporównywalnie bardziej eurosceptyczne niż swój Mario Draghi i mniej chętnie realizujące plan reform nakreślony w porozumieniu z Brukselą, ale z drugiej strony odcięcie Włochów od finansowego wsparcia w ramach Funduszu Odbudowy jest przecież bardzo ryzykowne. Problemy włoskiej gospodarki są niebezpieczne dla strefy euro. Bardzo prawdopodobne, że o włoskiej polityce będzie w Europie naprawdę głośno jesienią tego roku. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę i dziękuję za to, że wspieracie rozwój kanału Polityka Zagraniczna. Do zobaczenia.